Cześć chłopaki, jak tam po wakacjach?
Rewelacja.
A ty się cieszysz? Cieszysz się?
I teraz
Co wy tu robicie?
Chcieliśmy życzyć wszystkim nauczycielom kolejnego wspaniałego roku i mało mordęgi.
Dzień dobry. Co to za klasa, pani profesor?
To jest najlepsza klasa.
Cześć, jesteście pierwszakami? Z której klasy? Czego nam gratuluję?
Jest już na studiach.
Jarek jest na studiach. Dobre. Czy tęskniłaś za szkołą?
Nie, ani trochę.
Cześć, czy tęskniłaś za szkołą?
Bardzo, nie mogłyśmy się doczekać obie.
Tęskniłaś za szkołą?
Bardzo.
A ty?
Też, tak.
A ty? Czy tęskniliście za szkołą?
Trochę.
A ty?
Dobra, no nie.
Okej. A ty co robisz?
Tak, jesteśmy po zakończeniu.
Byłaś grzeczna...
Rozpoczęcie!
Byłaś grzeczna w wakacje?
Dopiero się zacznie, proszę.
Byłaś grzeczna w wakacje?
Byłam gdzieś na wakacje.
Czy byłaś grzeczna w wakacje? Muszę poprawić dykcję.
Oczywiście, że byłam grzeczna w wakacje.
Tęskniłaś za szkołą?
Bardzo.
A ty?
Tak. Ja, ja najbardziej za klasą.
A ty? A ty?
Ja, ja za klasą najbardziej tęskniłam.
Za nią tęskniłaś?
No, oczywiście, że tak.
W której jesteś klasie? Jest okej, tak? Nie ma co się bać. Taki przekaz dla pierwszaków. Dzięki, powodzenia w tym roku szkolnym.
dwadzieścia trzy dwa tysiące dwadzieścia cztery uważam za otwarty.
Oglądajcie Jedynka T V.